Pytania pana radnego Sendora dotyczące spółki ciepłowniczo-energetycznej. Faktycznie wczoraj na moją prośbę odbyło się walne zebranie współwłaścicieli spółki ciepłowniczo-energetycznej, w którym brali udział członkowie zarządu Taurona Ciepło i ja byłem z panem Arturem Dzikowskim. I jakie były konkluzje, proszę państwa? Otóż to pismo, które wywołało to takie duże poruszenie, wysłane przez zarząd Taurona Wytwarzanie, trochę wzbudziło zdumienie zarówno w spółce ciepłowniczo-energetycznej, jak i w Tauronie Polska Energia, jak i w Tauronie Ciepło. Otóż państwo uważają, że ono jest napisane trochę i zaskakująco, i trochę bezpodstawnie, ponieważ wcześniej spółka składała deklarację, że zapewnia dostawy ciepła dla miasta do 2030 roku z uwagi na trwałość urządzeń i oczywiście perspektywy dla firmy. Ja trochę rozumiem, dlaczego Tauron Wytwarzanie takie pismo skierował, dlatego że firma dzisiaj pokazuje się jako firma trwale nierentowna z uwagi na to, że zapotrzebowanie na rynku energii jest takie, że napływ zielonej energii, z którą Polska kupuje tanio od krajów z nami graniczących, powoduje, że nasze bloki energetyczne są wyłączane. No i po prostu nie mają przychodów, a ludzie przychodzą do pracy, trzeba za to płacić. Nie chcę tego tłumaczyć, łatwo to znaleźć w różnych specjalistycznych periodykach czy na stronach internetowych. I konkluzja jest taka. Na pewno nie ma takiej możliwości, żeby ludzi z dnia na dzień pozbawić dostaw ciepła. Czyli nawet gdyby Tauron chciał wyłączyć blok ciepłowniczą, część ciepłowniczą w elektrowni 2, to Urząd Regulacji Energetyki na to nie pozwoli i co najmniej 2 lata spółka musiałaby dostarczać ciepło. W zamierzeniach grupy Tauron nie ma odcięcia miasta od ciepła, ale oczywiście pojawiły się perturbacje związane z tym, że podmiot, który miał być powołany, który miał się zająć tymi aktywami węglowymi, które są obciążeniem dla tych grup energetycznych i miały być wydzielone podmiotami, nie doszło to do skutku, czyli Narodowa Agencja Bezpieczeństwa Energetycznego nie została powołana. Nowa ekipa rządowa jeszcze też w tej sprawie zajęta czymś innym, w tej sprawie jeszcze na razie nic nie zrobiła. A ten podmiot na pewno jest potrzebny, żeby można było kontynuować pracę tych jednostek węglowych.
Rozmawialiśmy wczoraj o tym, o relacjach pomiędzy współudziałowcami w spółce. My jesteśmy dzisiaj za tym, żeby miasto przejęło 100% udziału w spółce cieplniczo-energetycznej, bo to pozwoliłoby nam na korzystanie z możliwości, które są w tej nowej perspektywie unijnej, którą mamy w trakcie, dotyczącej uciepłownienia, budowania systemów łącznie ze źródłami ciepła. Ale po drugiej stronie jest optyka taka, nie, to my byśmy chcieli mieć większość udziałów w spółce, bo dla nas to jest, całość udziału w spółce, dlatego że dla nas to jest bardziej zasadne, że mamy i źródło, i sieć dystrybucyjną. Ale tak w długiej dyskusji Państwo przyznają nam rację, że nasza zdolność do pozyskania środków zewnętrznych na budowę alternatyw dla tych źródeł ciepła jest większa niż takich podmiotów jak Tauron, dlatego że Tauron nie chce wykazywać pomocy publicznej, dla niego jest to niewygodne, ma zupełnie inne wskaźniki zwrotu wewnętrznej stopy zwrotu kapitału, oni to nazywają kapeksami te wskaźniki, inaczej liczone, gminy takich wskaźników nie muszą tak pokazywać jak takie podmioty. Ta stopa zwrotu u nas jest inaczej liczona. Dla nas celem nie jest zysk, tylko raczej wynik taki 0+, a zapewnianie bezpieczeństwa ludzi. A dla firmy zysk pieniężny jest celem działalności. I tutaj mamy rozbieżność, ale mamy takie ustalenie po wczorajszym spotkaniu, że postaramy się zorganizować via spółka cieplniczo-energetyczna spotkanie z przedstawicielami Taurona Polska Energia, Taurona Wytwarzanie, Taurona Ciepło, Miasta i oczywiście SCE, żeby porozmawiać o tym, jak ten problem, który ewidentnie jest, rozsupłać w przyszłości. Żeby nie było tak, że pomimo deklaracji z jednej strony, że państwo nie odczuwają takiego zagrożenia, żeby się nie stało coś, co spowoduje, że będziemy musieli w bardzo szybkim tempie myśleć o tym, żeby zapewnić ludziom ciepło. Na pewno trzeba się liczyć z tym, że będzie nam potrzebne nowe źródło ciepła, niewęglowe. Jest to perspektywa kilku, najwyżej kilkunastu lat, bardziej kilku niż kilkunastu. Bardzo poważne przedsięwzięcie, ogromnie kosztowne. Można to taką inwestycję zrobić tanio, ale wtedy to ciepło będzie dla ludzi bardzo kosztowne, więc na pewno z naszej strony nie powinno być akceptacji takiego pomysłu. Można myśleć o innych źródłach alternatywnych dla węgla. Niestety gaz nie jest najlepszą alternatywą. Po pierwsze, to będzie trwało długo, po drugie, gaz również w zamierzeniach Unii Europejskiej będzie paliwem, które będzie w pewnym momencie traktowane jako paliwo emisyjne i niedopuszczone. W związku z tym czekają nas nie lada wyzwania.
I ja rekomenduję i namawiam Państwa do tego, żebyśmy się starali o to, żebyśmy objęli w całości udziały w spółce ciepłowniczo-energetycznej, bo to pozwoli nam mieć spółkę operatora, która mogłaby występować o środki, gdyby się okazało, że Tauron z jakichś powodów, nieznanych mi dzisiaj, ale one są możliwe, nie będzie mógł bądź nie będzie chciał budować źródła, żebyśmy mieli alternatywę. Bo my dzisiaj po prostu nie mamy alternatywy. Nie wiem, czy Państwo pamiętają, jak kiedyś doprowadziliśmy do tego, tyle, że wtedy była dobra sytuacja, bo było mi się bardzo łatwo porozumieć z panem prezesem Kurpem, że potrzebowaliśmy mieć 100% udziału w wodociągach, wtedy w MPWiK-u, żebyśmy mogli stworzyć spółkę operatora, która będzie zdolna do tego, żeby pozyskiwać pieniądze ze środków unijnych. I ten olbrzymi program modernizacyjny budowy sieci wodociągowej, kanalizacji był możliwy dzięki temu, że energetyka odpuściła nam i objęliśmy 100% udziału w spółce w wodociągach. Dzisiaj nie mamy większości w spółce ciepłowniczo-energetycznej. Umowa spółki nie pozwala nam, nawet gdybyśmy chcieli pozyskać jakieś środki, włożyć tego majątku aportem do spółki tak, żeby uzyskać większość bez zgody tego wspólnika. Dzisiaj bez dobrej woli i dogadania się tych wspólników co do tego, kto ma być wiodący w tej spółce, kto ma być wiodącym właścicielem, a moim zdaniem ta sytuacja, w której dzisiaj gmina nie jest wiodącym właścicielem, współwłaścicielem w spółce, jest zła. Po prostu trzeba to jasno powiedzieć, to nie jest dobra sytuacja. Dla rozwoju spółki tragiczna, spółka się nie rozwija, nie ma zdolności do inwestowania z uwagi na to, że wskaźniki, jakie są do wypełnienia, nie pozwalają na podejmowanie dużych programów inwestycyjnych. Wobec tego tylko drogą przejęcia udziałów powinniśmy budować sobie alternatywę dla ryzyk związanych z funkcjonowaniem samego Taurona. Jak się sytuacja rozwinie, nie wiemy. Wiemy jedno, że dekarbonizacja gospodarki to nie są puste hasła, to się po prostu dzieje. I my na pewno będziemy potrzebowali alternatywy dla dotychczasowych rozwiązań węglowych i to nas na pewno czeka. Im szybciej zaczniemy, tym lepiej. Niestety wieloletnie już rozmowy z Tauronem nasze nie doprowadziły nas do tego, żeby sprawę udziału w spółce uporządkować. My mamy tylko nieustanne werbalne zapewnienia, że spółka jest gotowa, może rozmawiać, ale nigdy nie posunęliśmy się ani o krok. Ja nie byłbym w stanie Państwu rekomendować propozycji takich, żebyśmy zbyli na przykład
Nie pamiętam,
Wiem, no tak, no tak się ustawiło.
udziały w spółce, wtedy dotąd, dopóki mamy tylko werbalne zapewnienia, słowne, że spółka się stara, projektuje, myśli, tylko tych projektów było już wiele, ale nigdy nic nie było na stole. Nigdy nie ma żadnego dowodu, że komitet inwestycyjny podjął decyzję o budowie nowego źródła zabezpieczającego potrzeby naszych mieszkańców. Czy to w Jaworznie, czy to gdzieś na zewnątrz Jaworzna. Wobec tego nie śmiałbym ani mieszkańcom, ani państwu proponować takich rozwiązań. Dlatego ja się upieram przy tym, że dzisiaj naszą racją stanu powinno być zgodne dążenie do tego, żebyśmy objęli 100% udziały w spółce ciepłowniczo-energetycznej, po to, żebyśmy mogli podjąć starania i rozmowy ze spółkami energetycznymi na temat długoletniej umowy na dostawę ciepła dla mieszkańców. A jak nie z nimi, to z kimś innym. Jeżeli mają Państwo pytania, bardzo chętnie odpowiem.